Nie złamie wolnych żadna klęska, nie stworzy śmiały krwawy trud. Pójdziemy razem do zwycięstwa, gdy ramię w ramię stanie lud. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wrogom gniew. Po Wiśle wola i Mokotów, ulica każda, każdy dom.
Laski, dajecie radę? Dajemy, spoko.
Gdy padnie pierwszy strzał pośladków, niech w ręku Boga złoty grom.
Pozdrawiamy biegaczy.
Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolicą damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy.